Witam. Dzisiaj wykonuję taką pracę metodą ONZ. <clears throat> Podlewam betonem starą część ogrodzenia na sztukę. Zbiłem sobie szalunek. Znaczy skręciłem. Mniej więcej tak on mi tu pasuje. I tutaj będę wlewał przy pomocy tego. Może jeszcze jeden. Plan jest taki. Tu jeszcze podeprę oczywiście. Tu wlewam, wibruję. Jak wyschnie, tą część odcinam. Dobra, zobaczymy się później. Dobry, dobry.
Rzeczówka leci.
No kurde, coś krótki dzień. Już, sekunda. Dobra, minęło 12 godzin. Rozszalujemy to.
No, elegancko. Murek podlany, resztę się wyszlifuje. Tutaj musiałem drugi wlew zrobić podczas zalewania, bo nie popłynęło mi przy wibrowaniu w tą stronę, mimo że jest powiedzmy ten sam poziom. Więc najlepiej zrobić jeden wlew na całości, ale myślałem, że pójdzie przez jeden mały, ale nie poszło. Także bardzo dobrze. Wyschnie, się wytnie, wyszlifuje, będzie na sztukę. I taka miała być robota na sztukę, więc jest na sztukę. Super. Dzięki, do następnego filmu. No i tak to wygląda po wylaniu, po podszlifowaniu na sztukę i po wyschnięciu. Jest ok. Jeszcze betonu mi zostało, więc robię sobie takie płytki na szybko z regulowanymi wymiarami. <laughs> Pewnie ją przetnę na pół za chwilę, żeby sama nie pękła, chociaż nie pęknie. Także tak. Taka robota. Do usłyszenia.